Cześć, ja jestem Paweł Małysz, jestem członkiem SKN-u Ekonomii Politycznej w Szkole Głównej Handlowej. Jakiś czas temu zaczął się grudzień, a jego najbardziej charakterystycznym punktem są święta Bożego Narodzenia. Niektórzy cały rok czekają na ten magiczny dla nich moment i piękny okres. Jednakże święta to nie tylko rodzinna atmosfera i super obiadek, ale też duże wydarzenie gospodarcze. W tym roku z oczywistego powodu będą to też szczególne święta. Pandemia zmniejszyła dynamikę handlu nie tylko w Polsce, ale też w całej Europie. Zostały wprowadzone obostrzenia, które nie pozwolą nam cieszyć się świętami w tradycyjny sposób. W przedpandemicznym grudniu miesiąc ten był czasem wzmożonych wydatków. Przeciętny Polak w 2018 roku planował wydać na święta 719 zł, przy przeciętnych zarobkach 4921 zł. W tym roku, w trzecim kwartale 2020 roku, przeciętne wynagrodzenie wzrosło o 5% w stosunku do 2018 roku i wynosi 5168 zł. Można by się spodziewać, że w związku z tym wydatki świąteczne też pójdą w górę, ale w raporcie GUS-u możemy wyczytać, że jeszcze w październiku sprzedaż detaliczna towarów zmalała w porównaniu z październikiem rok temu. Moglibyśmy założyć nasze estymacje albo na świętach wielkanocnych, podczas których był znaczny spadek handlu, albo na okres wakacyjny, gdzie ten handel był nawet lepszy niż w porównaniu do analogicznego okresu wcześniej. Żeby ograniczyć rozprzestrzenianie się pandemii w Polsce, zrobiono następujące obostrzenia. Obowiązek utrzymywania co najmniej 1,5 metra odległości między pieszymi dalej obowiązuje. Z tego obowiązku wyłączeni są rodzice z dziećmi wymagającymi opieki, osoby mieszkające razem lub gospodarujące. Dzieci i młodzież do 16 roku życia nie może wychodzić bez opieki rodzica lub opiekuna w godzinach 8-16, chyba że wracają ze szkoły. A także zakazane są organizacje dużych wydarzeń, takich jak wesela i koncerty. Natomiast w państwach europejskich inne kraje podchodzą dużo bardziej restrykcyjnie i zachowawczo do pandemii. We Francji w ciągu miesiąca od wprowadzenia częściowego lockdownu udało się ograniczyć przyrost zakażeń z około 55 tysięcy do około 13 tysięcy przypadków dziennie. Biorąc pod uwagę spadek liczby infekcji, władze zdecydowały o otwarciu od 28 listopada tych sklepów, które nie są niezbędne dla codziennego funkcjonowania ludności. Jeśli liczba zakażeń będzie spadać, to ogólna krajowa blokada będzie zniesiona w trzech etapach. W drugim etapie 15 grudnia mają się otworzyć kina i teatry i muzea. Oprócz tego we Francji wprowadzona jest godzina policyjna od 21 do 7. Na ten moment zostanie ona zniesiona jedynie 24 i 25 grudnia i 31 grudnia 1 stycznia. Lokale gastronomiczne będą zamknięte do końca stycznia.
Nasz największy partner gospodarczy nie ma tak drastycznego spadku zakażeń jak we Francji. W Niemczech częściowy lockdown będzie obowiązywał do 23 grudnia. Dotychczas przepisy określały limit uczestników zgromadzeń na 10 osób z maksymalnie dwóch gospodarstw domowych. Od wtorku 1 grudnia dozwolona liczba spotykających się osób zostanie zmniejszona o połowę, do 5 osób z dwóch gospodarstw domowych. Na okres od 23 grudnia do 1 stycznia przywrócony zostanie 10-osobowy limit, ale nie będzie ograniczeń w kwestii liczby gospodarstw. W praktyce przy świątecznym stole będzie zatem mogło spotykać się 10 osób, nawet jeśli każda z nich na co dzień mieszka oddzielnie. W Hiszpanii, podobnie jak w Niemczech, będzie dopuszczalne spotkanie się 10 osób w Wigilię, Boże Narodzenie, Sylwestra i Nowy Rok, ale także w Święto Trzech Króli. Jednak w Hiszpanii będą mogły być to osoby z maksymalnie 3 gospodarstw domowych. Obecna godzina policyjna trwa tam od północy do 6. Na okres świąteczny planuje się przesunąć ją, żeby rozpoczynała się o 1:30. W kościołach msze mogą się odbywać zgodnie z restrykcjami, ale z uwagi na przenoszenie się wirusa drogą powietrzną zabroniony jest śpiew w kościele. Wracając do Polski, to od jakiegoś czasu obserwujemy tutaj spadek ilości zakażeń i odwrót wirusa. Mimo ponownego wejścia w czerwoną strefę, nasze obostrzenia nie zmieniają się w żadnym stopniu do 27 grudnia. W tym wypadku nie pozostaje nam nic innego, jak stosować się do zaleceń z rządu i czekanie na informacje o tym, jak będziemy mogli spędzić pandemicznego Sylwestra. W tym filmiku to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że poszerzyliście swoją wiedzę o działaniach polityków w czasie pandemii. Dziękuję za wysłuchanie i życzę wszystkim wspaniałych świąt.